Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Rafał i czas na następny odcinek na moim kanale Smoq Games, a tak naprawdę z ogłoszenia ponownego, podwójnego konkursu na ym, karty właśnie w Smoq Games. Ym, dzisiaj rozlosujemy sobie zwycięzcę konkursu na Kyliana Mbappé Toty oraz na ponownie trzy karty Maradona dziewięćdziesiąt siedem, które mi zostały. No i, no i co nam zostało? Zostało nam tylko w sumie kliknięcie start i zobaczenie, kto wygra. Mamy siedmiu uczestników i zobaczmy, kto zostanie zwycięzcą. I wygrał szef. Więc ym, gratulacje oczywiście. Napisz kod ym, do wymian w komentarzu pod tym odcinkiem i kiedy możemy się wytradować. W sumie y, masz czterdzieści osiem godzin na, y, na, na, wiadomo, na napisanie, więc w sumie do, do wtorku, do godziny osiemnastej, więc możemy nawet zrobić trade jutro, więc, więc po prostu napisz, kiedy pasuje Ci trade oraz kod do wymian. Więc to jest pierwsze zwycięstwo na trzy karty Maradona dziewięćdziesiąt siedem, a drugim zwycięzcą, chyba że ten sam zwycięzca będzie, no nie wiadomo. Zobaczmy. Drugim zwycięzcą Kylian Mbappé jest... Co się stało? Drugi dzień z rzędu. Te same karty nawet. Powtórzone. Ja. No, <laughs> ponownie gratulacje. Poproszę y, G G w komentarzach y, od, od innych uczestników i w ogóle od wszystkich dla szefa, bo, bo, bo nie wiem, co by się stało. Przepraszam, było naprawdę blisko, ale oj, oj. No to gratulacje, no to masz czterdzieści osiem godzin na napisanie całego kodu do wymian i kiedy możemy się wytradować w sumie. No bo ciężko by było, yy, znaczy szkoda by było w sumie, gdyby się nie odezwał, no bo musiałbym znowu powtórzyć losowanie i odcinek by się pojawił pewnie w środę rano i w środę wieczorem pojawił się kolejne, po trzecie już, drugie powtórzenie, co no to w sumie ciekawie by było. No ale gratulacje ponownie yy, wygrania drugi raz z rzędu. Wygrał oczywiście Kylian Mbappé Toty oraz trzy karty Maradona dziewięćdziesiąt siedem. Więc jeszcze raz, nie wiem w sumie po czym się powtarzam, ale podaj po prostu swój kod do wymian w komentarzu oraz kiedy możemy się wytradować. Masz czterdzieści osiem godzin, czyli do godziny osiemnastej do yy, wtorku.
My się widzimy jeszcze w sumie e, dzisiaj na trochę opóźnionym odcinku z FIFA Mobile, bo mm, przestało mi się w ogóle, e, przetwarzanie mi się w ogóle zawiesiło, musiałem zrestartować przetwarzanie, co zajęłoby kolejne trzy godziny, ale okazało się, że w ogóle mi zapis, że tutaj odcinek jakby wywaliło i muszę go od nowa nagrywać, więc w sumie nieciekawa sprawa, no ale e, postaram się jeszcze go nagrać i myślę, że jeszcze dzisiaj, tak godziny dwudziestej trzeciej wrzucę go, bo na jutro na godzinę do dwunastej powinien się pojawić odcinek dosyć ciekawy, myślę, związany ze Smoq Games właśnie dwadzieścia dwa, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.